Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt.
Było, nie było, może się zdarzyło.
Przepraszam, przepraszam. Myślę, że jest pan osobą, której szukam.
Tak, słoneczko, tak, słoneczko, słucham. Pewnie się trafiło.
Bo pan jest chyba z trzeciego wieku, prawda?
No wie pani, tak bezpośrednio do mnie powiedzieć, lepiej by się pani spytała, co ja jeszcze mogę.
Nie, nie. Ja szukam Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
No wie pani, też jestem w temacie.
No bo wie pan, byłam w czwartym liceum, a tam powiedziano mi, że uniwersytet owszem, ale razem z prezesem wyprowadził się. A ja, widzi pan, tablicę mam do przekazania.
No wie pani, ja tak patrzę na tą tablicę, ona też jest ładna, ale pani to już jest cudo.
Pan co? Może mi pan powie, jak tam dojść?
No to bardzo prosto.
A konkretnie?
No pójdzie pani tą ulicą prosto, no prosto, jak ona się nazywa? No wyszło mi z głowy.
No dobrze, idę ulicą prosto do końca, a potem co? Skręcam w prawo, w lewo.
No pójdzie pani tą ulicą prosto i zobaczy pani wieżę kościelną.
No tak, wieżę to ja widzę i stąd, i to nawet trzy, a każda stoi w innym kierunku.
No to proszę panią, pójdzie pani prosto. No znowu mi ta ulica uciekła. Ta pamięć mam taką krótką, no ale pójdzie pani prosto, skręci pani w lewo. No i no wie pani.
Ta ulica ma dwa trotuary.
O właśnie, ma dwa trotuary, proszę panią, bo nie ma w Ostrowie ulicy bez dwóch trotuarów. No widzi pani, no.
No i dalej idziemy
No pani, no gdzie idziemy? No idziemy prosto. No i proszę panią, idziemy tak prosto sobie, że dochodzimy do klubu. Nie, jeszcze chyba nie do klubu, nie?
do ulicy.
No niech pani mówi jak, ja pani potwierdzę najwyżej.
No.
Jak ta ulica się nazywa?
A, widzi pani, no widzi pani, już mi wróciła skleroza, ale jeszcze nie wiem, jak ona się nazywa, ale ta ulica to jest święta.
No wie pan co? Nie ma jeszcze ulicy w Ostrowie Świętej.
Jak to nie ma ulicy Świętej, skoro ta osoba, która założyła, jest ta święta ulica, to założyła uniwersytet?
Jaka ona? Przecież uniwersytet założył prezes.
No, to dziwny zbieg okoliczności, ale wie pani, idzie pani ulicą prosto i dotrze pani do klubu. A tam w klubie, o jaką dobrą kawę dają, a jakie pyszne ciasteczka. Zapraszam panią.
No nie, nie, żadnej kawy. Ja chcę przekazać tablicę.
No proszę panią, no chce pani przekazać tablicę, no to no nie wiem, co pani teraz powiedzieć, no ale musi pani wyjść z tego klubu i zrobić dwa kroki i iść do bloku.
To jak to uniwersytet jest w bloku?
No tak, w bloku musi pani zrobić dwa kroki do tyłu, tam jest blok i jest wejście do uniwersytetu, no, no, no.
Uniwersytetu? Ojejku. Jak się zmęczyłam.
I pani, no i pani jak weźmie swoimi pięknymi paluszkami, naciśnie numer 13, to się na pewno ktoś odezwie z zarządu, a jak pani będzie miała wybitne szczęście, to się odezwie sam prezes.
Nareszcie. No nareszcie.
No widzi pani, mówiłem pani, że wszystkie drogi prowadzą do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No, a proszę panią, prezes, jakby chciała pani mu tą tablicę tam podrzucić, to siedzi tam.
A gdzie prezes?
No. No to bardzo proszę podać to prezesowi. Ale mi też ciacho uciekło, Boże kochany, ale te najładniejsze ciasteczka. Chodźcie,
Czekaj, czekaj. Ja ciebie znam.
Tak, tak, chyba z uniwerku.
Faktycznie. A dokąd tak pędzisz?
O, do biura.
Do biura? A po co? A co tam jest?
Nie co, tylko kto?
A no więc kto?
No ta, taka uśmiechnięta.
Jaka ta? Zaliczyłaś już jeden rok nauki i nie wiesz, jak jej imię. To co ja mam powiedzieć? Przecież ja dopiero zaczynam.
No, ta, taka, co śpiewali o niej piosenki, no, ale, taka skromna, taka sexy, taka bomba i jest prawą ręką prezesa.
Jakiej piosenki?
No ale, powiedziałam.
Aha, no cóż, coś kojarzę. To ta, która siedzi naprzeciwko tej drugiej?
No, tej, co ma na imię, wiesz, no, jak pierwsza kobieta na świecie.
Jaka? Wiesz co? Już się pogubiłam.
No przecież mówię pierwsza. Ta, co powstała z żebra tego Adama.
To ona żebra?
No coś takiego. Przecież nie żebra, to znaczy nie żebrze, tylko zbiera składki członkowskie. I to jak sumiennie.
Mówisz, składki członkowskie.
No tak, składki członkowskie. Właśnie zaczął się nowy semestr i muszę zdążyć zapłacić te składki.
Ojej, ja też jeszcze nie zapłaciłam. No to biegnę po pieniądze. A mnie może wypiszą z tego uniwersytetu.
Wiesz co? Chodźmy, chodźmy szybko. Po drodze wstąpmy do apteki.
A po co?
Tam sprzedawają na niepamięć leki.
No to chodź.